Cześć, cześć! Witajcie moi drodzy, z tej strony Maciek i Klocki i dzisiaj zgodnie z obietnicą będziemy mieli coś z LEGO Nexo Knights. Konkretnie jest to książeczka, w zasadzie księga, Księga Monstroxa z dobrze znanej nam stajni Ameet. No i jak ja zobaczyłem to wydawnictwo, od razu mi się skojarzyło z Księgą Potworów. W zasadzie to jest taka naturalna kontynuacja. Tutaj to miało takie bardzo fajne uzasadnienie, bo tam rzeczywiście występowała księga, z której wychodziły potwory, a tutaj to zło przybrało postać takiej nikczemnej chmury. Zobaczymy, porównamy sobie, czy obydwa wydawnictwa mają ten sam równie wysoki poziom. No i jeżeli chodzi o ceny, ta tutaj książeczka katalogowo można powiedzieć około 35 zł, ale widziałem w niektórych księgarniach internetowych nawet za 20 kilka złotych ją można dorwać, a więc w cenie w zasadzie minifigurki plus kilku złotych i wtedy opłaca się niesamowicie. Wysłuchajcie tego materiału do końca, gdyż gdzieś tam pojawi się konkursik. Słuchajcie, kolejny mini konkursik na moim kanale. Zapraszam! No to pora zacząć przyglądać się temacikowi. Zacznijmy od okładki i zdjęcia tej obwoluty, co by zobaczyć w pełnej krasie właśnie tą cudowną okładeczkę. Jak ja to mówię, dużo takich posrebrzanych, chromowanych elementów i to nam wygląda naprawdę burzowo. Też czuję już od tyłu, ta okładka jest taka, można powiedzieć, wypukła, zawiera takie elementy nieco wystające, co takie niezłe doświadczenie nam takie dotykowe nawet oferuje. Sam ten znak LEGO, no cudownie, cudownie nam się tutaj wpasowuje, też jest delikatnie posrebrzany. No i zobaczcie, tutaj Ameet idzie delikatnie do przodu, bo obwoluta z Księgi Potworów zasłaniała ten znak, a tutaj mamy to wszystko ładnie zaprezentowane. Chociaż z drugiej strony, jeżeli chodzi o te wewnętrzne części okładek, to jednak Księga Potworów była mocniejsza, bo tutaj mieliśmy drzewo genealogiczne, a z drugiej strony mapę Nighton. No ale to są już takie, można powiedzieć, szczególiki. Zobaczmy, co jeszcze w środku mamy po zdjęciu tej obwoluty. Oho! Strasznie lubię, jak każdy wolny element, każda przestrzeń jest jakoś zagospodarowywana, a ci nowi źli bohaterowie są na tyle fajni, że rzeczywiście można im poświęcić trochę uwagi, trochę miejsca. Jeżeli chcecie sobie zeskanować tą moc, nie wiem skąd to się robi, czy stąd, czy raczej stąd. W każdym razie zatrzymajcie sobie filmik i się poczęstujcie. To jest jakiś dotyk złoty, jakaś taka moc, która nasuwa mi skojarzenia z Midasem.
Okładka prezentuje się fantastycznie. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Dla mnie te księgi, te wydawnictwa są takim świetnym powodem do głębszego zanurzenia się, wejścia w to uniwersum. No i nie inaczej jest w tym przypadku, bo mamy dużo takich faktów, ciekawostek, ale i jakichś mrugnięć okiem do czytelnika. Ja wybrałem jak zawsze kilka stron, które Wam tutaj zaprezentuję. Zaznaczyłem je sobie przed nagrywaniem tego materiału, żeby jakoś sprawnie się poruszać, bo wiadomo, że tu jest prawie 100 stron, to mógłbym gadać i gadać, ale też nie o to chodzi, żebym Wam wszystko od razu zdradził, no bo to zabrałbym Wam dobrą zabawę. I po pierwsze, w tych książeczkach jest masa fajnych bohaterów i aż człowiekowi żal, że nie ma ich jeszcze w tej takiej wersji klockowej gdzieś w zestawach. No bo powiedzcie sami, czy takiego Roberto Arnoldiego, szalonego rzeźbiarza, byście sobie nie przyjęli? No ja bym na pewno z chęcią, z pocałowaniem rączki. Zawsze mówię, że brakuje takich właśnie figurek nieco cywilnych, nieco takich, można powiedzieć, zwykłych obywateli, co by sobie jakoś fajnie zbudować, być może jakąś małą makietę taką z prawdziwego zdarzenia LEGO Nexo Knights. Na szczęście niektóre tutaj figurki, które w tej książeczce zauważymy, są już obecne w ofercie LEGO. Na przykład takie harpie w nowym zestawie, bodajże on się nazywał Heligulec, czyli taka wariacja na temat helikoptera. Chyba się zaopatrzę, bo wygląda to świetnie tam w tym zestawie. Troszkę są inne włosy, co prawda, no ale i tak, i tak taki można powiedzieć żeński okaz gargulca to jest coś wspaniałego. O, no i właśnie o tym mówiłem, o możliwości poznania jakiegoś tła tej całej opowieści. Tutaj na przykład mamy trzech braci. Jak oni prezentowali się kiedyś, kiedy byli jeszcze jakimiś najemnikami, zwykłymi rycerzami i nie zmienili się po prostu w kamień. Zobaczcie, przyjąłbym sobie taką złą figurkę, dużą na podobieństwo Axla i wtedy oni by mogli ładnie między sobą walczyć. Niestety mamy tylko te figurki w postaci już skamieniałej, ale takie książeczki pozwalają nam właśnie troszkę ciekawego tła, backgroundu tej historii poznać i za to je właśnie cenię najbardziej. Nie miałem też pojęcia, że taka ruina Stoneheart, ona była kiedyś siostrą Merloka Wandą. No i tutaj możecie sobie zatrzymać i przeczytać tą historię, bo jest naprawdę całkiem ciekawa. Takie smaczki, nie wiem, czy to się pojawia w animacji, jeżeli nie, no to to jest kolejny powód, żeby chociaż przyjrzeć się gdzieś tam w sklepie takiej księdze. No i zawsze fajnie sobie jakieś teorie posnuć na temat dalszego rozwoju tego świata, tego uniwersum, no bo to już w Księdze Potworów pojawiały się jakieś inne, nowe wersje niemilców, na przykład morskie potwory, jak i leśne potwory. I ja sobie stworzyłem taką, słuchajcie, małą teorię, małą koncepcję, no bo zobaczcie, na początku zło wychodziło z księgi. Całkiem rzecz logiczna, jakaś zła księga zaklęć. Później, jeżeli księgę spalono, no to wszystko, że tak powiem, wyparowało, zmieniło się w chmurę, w tego naszego Monstroksa. Ja może zdejmę tą obwolutę, żeby to fajniej się prezentowało. O, super sprawa. No i jak już mamy tego Monstroksa, gdzieś tam jako chmurka, to później następuje proces oczywiście skraplania się. Woda, chmura się skrapla, opady deszczu gdzieś tam trafiają na jakąś rzeczkę, na jakiś ocean i co? I mamy morskie potwory. W ogóle świetne to by było mieć właśnie po tych lawowych potworach jakieś takie morskie odmęty, jakieś takie ni to zapomniane cywilizacje, gdzieś tam syreny, gdzieś tam coś, jako nowa właśnie fala tych całych zestawików. Oczywiście to jest melodia dalekiej przyszłości, ale jednak coś w tym może być. O, zobaczcie, tutaj Wam jeszcze pokazuję mimochodem tą mapę, o której mówiłem. No i zobaczcie, później, jak już mamy te wodne potwory, to jednak roślinki pobierają przecież skądś wodę i gdzieś właśnie ta woda mogłaby trafić do jakiegoś ciemnego lasu, gdzie zło znowuż by przybrało nową postać właśnie takich roślinek. Lord Grabieżca Sromotnik. Kolejna figurka, która gdzieś tam się już pojawia, kolejny raz. Tutaj jeszcze mamy ciekawego wodnego potworka, Syrena z Zawodzi. No, mamy w LEGO jakieś syreny i to rzeczywiście są ciekawe zawsze figureczki. Można by je jakoś zremiksować właśnie te elementy i coś takiego nam zaproponować. Super, super sprawa. O, kolejny raz jeżynka. To nie może być moim zdaniem przypadek, że tutaj wydawcy karmią nas takimi oto grafikami i takimi oto opisami. To nawet miałoby sens, bo w każdej serii występują takie małe, okrągłe i teraz byłyby to jeżynki. Ja już się naprawdę nie mogę, nie mogę doczekać. No i co, tak trochę podsumowując tą całą recenzję, a może najpierw konkurs, żeby nie było za łatwo i żeby konkurs nie był na samym końcu. Więc możecie, moi drodzy, wygrać taki oto świeżutki, ofoliowany, nieodpakowany jeszcze elemencik, taką księgę Monstroxa właśnie, tą, którą tutaj sobie dzisiaj omawialiśmy. I wystarczy, że napiszecie mi w komentarzu, którą wersję potworów lubicie.
Lawową czy kamienno-elektryczną, czy też kamienną, bo na nich się mówi potwory kamienne. To jest pytanie konkursowe. Czy wolicie lawowe potwory czy kamienne? Z jakimś solidnym, sensownym uzasadnieniem. Sekcja komentarzy jest wasza. Ja wybiorę w piątek, w przyszły piątek, taki, który mi się najbardziej podoba i jego właśnie wybiorę. Później odezwę się o adres do tego laureata, no i wyślemy razem z innymi nagrodami z tego wcześniejszego konkursu taką właśnie księgę Monstroxa. Także to jest ten konkursik, gdzieś tam ukryty w środku materiału. No a ja już tak zmierzam w stronę podsumowań. Tak jak mówiłem, to jest świetna możliwość na zanurzenie się w ten uniwersum, na jakiś taki dodatkowy smaczek, gdzieś tam właśnie z kart tej książeczki się wyłaniający. Ja nie lubię, jak za dużo opisują tutaj tych dobrych bohaterów, bo ta Księga Potworów, czy też ta Księga Monstroxa powinna być bardziej skupiona na tych złych postaciach, no ale rozumiem, że to musi być jakoś tak dla dzieciaków fajnie opisane z dwóch stron, że przecież nie tylko zło jest fajne i powinniśmy się utożsamiać w zasadzie z tymi dobrymi rycerzami. Piękne ilustracje, gruby papier, przyjemnie się to czyta. Jest to dużo, dużo dłuższa przyjemność, można powiedzieć, niż te inne magazyny czy też książeczki, no bo tutaj 100 stron to sobie czytamy przez całe popołudnie. Jeszcze jak ktoś się lubi, tak jak ja, rozsmakować w tych cudownych ilustracjach, to spędzi tutaj naprawdę dużo czasu. Rzecz dla koneserów, dla tych, którzy no, chcą albo rozpocząć przygodę właśnie z serią Nexo Knights, albo są bardzo mocno na jej punkcie ześwirowani, aż tak mocno, że każdy produkt łykają jak młode pelikany. I chyba ja jestem właśnie takim kimś. Co prawda te kamienne potwory troszkę zestawiki zacząłem lekceważyć, no bo wyszło zupełnie dużo, bardzo dużo innych ciekawych serii. Też troszkę chciałem sobie archiwalnych zestawików pokupować, ale trochę zawsze z zazdrością, z takim, można powiedzieć, delikatnym podnieceniem przeglądam katalogi właśnie w poszukiwaniu nowych zestawików tych kamiennych potworów. Super sprawa. Jestem ciekawy, czy jak wyjdą te morskie potwory, które gdzieś tam się przewijają na stronicach tych wydawnictw, to czy będzie kolejna wersja tej księgi. Ja jestem jak najbardziej za. No i wydaje mi się, że bardzo podobny poziom one trzymają. Tutaj oczywiście jest więcej żartów z takich, można powiedzieć, w klimacie jestem księgą, więc nie mogę tego i tego, no a tutaj jestem chmurą, więc mogę to i to, ale nie mogę tego i tego. No klasycznie, ale nie jest to na tyle przytłaczający humor, żeby jakoś strasznie męczył. Bawiłem się dobrze, może nie śmiałem się jakoś szczególnie w głos, ale na pewno nie powiem, że to był czas stracony. Tym bardziej, że jeżeli na fajnej jakiejś promocji w atrakcyjnej cenie dorwiecie właśnie tą księgę Monstroxa, no to to jest naprawdę koszt rzędu Figurki plus jeszcze jakiejś tam dużej czekolady. Także opłaca się, szczególnie tak jak mówię, dla tych LEGO Nexo Knights świrków. Trzymajcie się, hej, do zobaczenia w kolejnych dniach.